Dobry, słuchajcie, tak, dzisiaj jest dzień. Późno się włączyłem, bo zbierałem się na ten. Zbierałem się na Tatry, zbierałem się na, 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 na co się ja nie zbierałem dzisiaj, to już, już w ogóle dzisiaj doszedłem na, na ten. Na rysy doszedłem już dzisiaj. Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Ja przyjechałem oczywiście na Velo Czorsztyn. Przyjechałem, oczywiście stoję na parkingu tutaj. To jest tak, pole kempingowe. A parking, taki parking jest, zrobili, żeby ten, piętnaście złotych oczywiście kosztuje ten, ten, ten parking, ale mówię, dobra, ja już nie będę, bo tu teraz o tej porze ciężko znaleźć parking jest, bo wszystko jest zaklejone już samochodami. Ja stałem tam na górze przy kościele w zeszłym roku, tak jak widzieliście na filmie. Natomiast dzisiaj, no Velo Czorsztyn trzeba zrobić. Stwierdziłem, że zrobię, bo jeszcze, mi, jeszcze mnie nogi bolą. No człowiek się starzeje, już nie jest ta sama energia co kiedyś, że rach ciach i kurczę, człowiek jest już ten e, zregenerowany. I tak, yy, dobrze, jeśli chodzi o te pole kempingowe, gdzie ktoś jest z Was zainteresowany tutaj przy kościele, na wprost kościoła, yy, jest pole kempingowe, taka ładna trawka, tylko że tu jest strasznie to pochyłe, strasznie, strasznie. I tak, piętnaście złotych za osobę, dwadzieścia pięć złotych za kampera. Czyli cztery dychy za ten, za dobę. Tutaj ja zapłaciłem za, za parking, bo jadę na Velo Czorsztyn. Więc zapłaciłem piętnaście złotych. Czas przejazdu pewnie około tak trzy cztery godzin, bo będę się bawił, wiadomo, z dronem i tak dalej, no to, to troszkę się zejdzie. Słuchajcie, mam ten stary łańcuch, który mam. Biorę ze sobą łańcuch zapasowy. Słuchajcie, go tu mam. Jest zapasowy łańcuch. Oczywiście zapasowy łańcuch. Parę pieniążków. Parę pieniążków, no i drona zabieram najważniejszego i trochę do picia coś i, i jedziemy. To jest niedużo, niedużo roboty. Także się pobawimy dzisiaj, mam nadzieję. Pogoda jest sprzyjająca tego typu wyjazdom dzisiaj. Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Czorsztyn. Przed nami Czorsztyn i Niedzica po prawej stronie. Ładnie tu jest. Zaczęliśmy o czternastej trzydzieści, jakby co. O czternastej trzydzieści zacząłem objazd. No około, myślę, osiemnasta powinno być. Na siedem procent. Spróbuję podjechać tym razem. Wypadki, tak jest. <laughs> W zeszłym roku zerwałem łańcuch właśnie. I pan też miał zerwany łańcuch. <laughs> Tylko że w drugą stronę jedzie. Chyba. Czyli nie jest jeszcze źle, dojedziemy. Momentami oczywiście z roweru schodzę, bo nie da rady. Nie da rady pojechać. Dobra, jesteśmy na drugim przystanku. Ten przystanek był. Mamy teraz chyba ten przystanek. Dobrze mówię? Czekajcie. Tak, tak, tak. Zgadza się, to jest ten drugi przystanek.
Jesteśmy tutaj w tej chwili. No to jeszcze jest trochę. Mamy prom. Nie wiem, czy prom będzie, zobaczymy. Nie wiem, zobaczymy, czy będzie prom. Czekajcie, bo chyba będę poczochrany. Miałem czapkę wziąć. Pogoda jest wieczna, dosyć wieczna. Ale jest w porządku. E, widzieliście po drodze, pan z... Znaczy nie, nie widzieliście. Pan zerwał też łańcuch w tym samym miejscu co ja. Tam bardzo często dochodzi też do, do wypadków. Bo jest dosyć ostry zakręt, trzeba szybko zwolnić. E, słuchajcie, tak. Większość rowerzystów e, większość rowerzystów ma elektryczne rowery. Takie małe oszustewko, nie? E, przejechałem, nie? Velo Czorsztyn przejechałem. Tu mamy kolejny postój. Kemping. Nie, teraz w prawo, aha, w prawo. Teraz mamy w prawo tutaj, teraz tak. Dobra, słuchajcie, my jesteśmy... My chyba jesteśmy tutaj teraz. Tak, tak, teraz jesteśmy tutaj. Teraz jesteśmy tutaj. No już niedaleko zostało. Już niedaleko. Kawałek mamy po, przy ulicy. Szlaczek, zaraz będzie pewnie skręt. Gdzieś. Dębno! I zabytkowy kościół niedaleko. Przez most. Jesteśmy w tej chwili tutaj, już zostało niewiele do przejechania. Tak. A to tak, oczywiście troszkę, troszkę historii, słuchajcie, z, ze wsi Maniowy, która została zalana przez Zalew Czorsztyński. Widać całkowicie architektura drewniana. <laughs> Architektura, można to nazwać, chałupy po prostu drewniane. <clears throat> Możecie oczywiście zobaczyć sobie stronkę stare maniowy kropka p l.
Ale ma to klimat naprawdę. Dawnych lat. Ja się nie zatrzymuję na to, że, że jestem zmęczony, <clears throat> bo szlak nie jest jakiś męczący specjalnie. Eee, może to wygląda przerażająco, ale no wiadomo, czasami trzeba zejść z tego roweru, mnie biegu brakuje. Jestem mniej więcej w połowie szlaku. No, nie, no już jest połowa zrobiona, ponad. Zatrzymuję się dlatego, żeby zrobić parę ujęć z drona. No bo tu nie ma możliwości jakoś polatania za bardzo, bo są drzewa. Więc muszę to robić tak manualnie. Zdecydowanie ta strona jest bardziej płaska. Po stronie Czorsztyna. Czorsztyn, Niedzica. Jeszcze kawałeczek jesteśmy. Godzina siedemnasta czterdzieści dwa. Czorsztyn się skończyło. Teraz no nie płynę statkiem. Jadę rowerem. Droga teraz jest do, żeby dojechać do głównej, ostro pod górę.
Dopiero, <clears throat> dopiero wpadłem do kampera. Jest godzina dziewiętnasta jedenaście. Oczywiście, tak jak widzieliście, jechałem drogą wojewódzką. Nie była bardzo ruchliwa, bo jest wieczór, późna godzina, więc jakoś się prześliznąłem tam. Szlak, słuchajcie, <laughs> nie wymęczyło mnie to tak bardzo i ten cały, cały ten przejazd, jak powrót właśnie przez tą drogę wojewódzką, bo trzeba było się wdrapać na samą górę do Czorsztyn, to chyba jest miejscowość. <clears throat> I tam trzeba pojechać w lewo już na, do, do drogi głównej. To mnie bardzo zmęczyło, bardzo długi był, oczywiście tak, yy, widzieliście, było pobocze zrobione, w większej, w większości tam, jak się jechało jeszcze z Czorsztyna, to było fajnie zrobione pobocze i można tym poboczem było się poruszać rowerem. No ale niestety to pobocze się skończyło, jak tylko się zrobiły te serpentyny, skończyło się pobocze, no i oczywiście był zjazd na, zjazd na bombę, nie? Nic akurat nie jechało, więc ja sobie spokojnie przejechałem to. Ogólnie większość jest, yy, większość tej trasy z tej wojewódzkiej jest z górki. Większość. Później jest fajny zjazd już do samej Niedzicy. Do zap-, nie do zapory, czekajcie, to nie do zapory. Tam taki most jest właśnie na, na rzece. Był rowerzysta, który no, jechał z dzieckiem i z żoną i kurczę, tak samo w tym samym miejscu zerwał sobie łańcuch. I trzeba być na to przygotowanym, bo wiadomo, te łańcuchy to teraz są, jedne są dobre, drugie są złe. Ja mam akurat ten najsłabszy łańcuch, to ten łańcuch, który z, w zeszłym roku zerwałem. W tym roku się nie szarpałem, powiedziałem, że nie będę szarpał, bo, bo go w końcu zerwę i tak sobie jechałem delikatnie po prostu. Jechałem sobie delikatnie, żeby ten, żeby go nie, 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 nie szarpnąć za mocno. I jak był jakiś mocniejszy pod, podjazd, no to sobie z, z roweru po prostu schodziłem i szedłem na piechotę. A tak ogólnie fajna trasa jest, widokowa. Dronem polatałem troszkę, to zobaczycie na filmie. To widzieliście już na filmie, bo to już będzie wcześniej. Dobra, włączę się później, no. Później się włączę, bo trzeba trochę ochłonąć.